Dzień dobry, dzień dobry, wiewiórki i bobry. Witam serdecznie w odcinku Artystyczny Kolektyw. Zobaczymy dzisiaj, czy ktoś wie, co to Artystyczny Kolektyw. Czy ktoś nam otworzy, czy ktoś nam otworzy, powie coś na temat Artystycznego Kolektywu. Witam serdecznie ponownie, prawda, trzecia odsłona. Dzień dobry, specjalny, prawda, dzisiaj wywiad z patronem naszej szkoły, Zbigniewem Herbertem. O, proszę, siedzi jakiś, prawda, tutaj młody człowiek, który czyta sobie książkę. Przepraszam pana bardzo, czy orientuje się pan, co to artystyczny kolektyw? Może zapytamy teraz tego pana, który je, czy coś wie na temat artystycznego kolektywu. Może pan się orientuje w artystycznym kolektywie, co to jest? Panie Zbigniewie, może coś na temat artystycznego kolektywu. Była słynna piątka Skamandra, piątka kolektywu. Może pan się orientuje? Co kryje zaplecze? Co kryje zaplecze? Dzień dobry, witam pana serdecznie. Artystyczny kolektyw. Może pan coś wie?
Co?
Artystyczny kolektyw.
A gdzie, gdzie tego szukać?
Niech pan zobaczy, tu są ich jakieś działania, malarstwo, sztuka.
To?
Yy, tak.
I to jest co? Artystyczny kolektyw.
Tak.
Artystyczny, no, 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 artystyczny, artystyczny to, to, to wiadomo, to sztuka, to są, to są emocje, proszę pana.
Yy, kolektyw może najpierw.
Może coś pan...
Ale przecież tutaj...
Dobrze.
To jaki kolektyw? To oni wszyscy grają do swojej bramki, to żaden kolektyw.
To wiadomo.
Tak, tak, tak.
No a kolektyw, no to wspólnota, zespół, działanie, współpraca, ramię w ramię, męska przyjaźń i pan wie o co.
Świetnie.
Chałtura. Chałtura, pani, chałtura.
Rozumiem, rozumiem. Dziękuję, dziękuję. Co to jest? Ja nic nie wiem. Nie. Tak, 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 dobrze, dobrze, to oni, oczywiście, tak, to oni właśnie. Oni się wcielają, oni gdzieś tam grają, oni coś tam robią. Piękne portrety, panie Zbigniewie, naprawdę szanuję. Dziękuję, dziękuję, dziękuję panu serdecznie. Do widzenia. Do widzenia. To wszystko ode mnie, dziękuję, dziękuję. Czyli do zobaczenia, do zobaczenia, dziękuję.